Calendar vocabulary. Past tense, present tense, future tense.
Słownictwo kalendarzowe. Czas przeszły, czas teraźniejszy, czas przyszły.
Date.
Data. Konkretny dzień w kalendarzu.
Deadline.
Termin. Ostatnia data ukończenia zadania.
Milestone.
Kamień milowy. Znaczący etap w projekcie lub wydarzeniu.
Anniversary.
Rocznica. Roczne świętowanie ważnego wydarzenia z przeszłości.
Quarter.
Kwartał. Trzymiesięczny okres w roku finansowym.
Fiscal.
Fiskalny. Dotyczący rządowych lub organizacyjnych spraw finansowych.
Timeline.
Kalendarium. Graficzna reprezentacja wydarzeń w kolejności.
Period.
Okres. Długość lub odcinek czasu.
Appointment.
Spotkanie. Zaplanowane spotkanie lub ustalenie z kimś.
Due.
Należny. Coś oczekiwane lub wymagane na określoną datę.
Calendar vocabulary.
Słownictwo kalendarzowe.
Beata Kowal, a sheep farmer, noted the shearing date.
Beata Kowal, hodowca owiec, odnotowała datę strzyżenia.
Ava Kral, a cashier at Lidl, announced sale deadline.
Ewa Król, kasjerka w Lidlu, ogłosiła termin sprzedaży.
Thomas Wilk, a librarian, will celebrate his hiring milestone.
Tomasz Wilk, bibliotekarz, będzie świętował swój kamień milowy w zatrudnieniu.
Piotr Zajac, a local baker, marked his five-year anniversary.
Piotr Zając, lokalny piekarz, obchodził pięciolecie pracy.
Ala Szpak, a cook, updates her quarter-year food supplies.
Ala Szpak, kucharka, aktualizuje swoje kwartalne zapasy żywności.
Roman Banas, a taxi driver, will update his fiscal earnings.
Roman Banaś, taksówkarz, zaktualizuje swoje zarobki podatkowe.
Emil Kloss, a security guard, updated his shift timeline.
Emil Klos, ochroniarz, zaktualizował swój harmonogram zmian.
Adam Kula, a hospital nurse, monitors the meals period.
Adam Kula, pielęgniarz szpitalny, monitoruje okres wydawania posiłków.
Ola Lis, a pediatric nurse, will set new appointments.
Ola Lis, pielęgniarka pediatryczna, ustali nowe terminy wizyt.
Zosia Papuga, a realtor firm clerk, marked the sale due date.
Zosia Papuga, urzędniczka w firmie pośrednictwa nieruchomości, zaznaczyła termin sprzedaży.
Calendar vocabulary. Date. Deadline. Milestone. Anniversary. Quarter. Fiscal. Timeline. Period. Appointment. Due. Calendar vocabulary. Beata Cole, a sheep farmer, noted the shearing date. Ava Krall, a cashier at Lidl, announced sale deadline. Thomas Wilk, a librarian, will celebrate his hiring milestone. Piotr Zajac, a local baker, marked his five-year anniversary. Ala Szpak, a cook, updates her quarter-year food supplies. Roman Banas, a taxi driver, will update his fiscal earnings.
Emil Kloss, a security guard, updated his shift timeline. Adam Kula, a hospital nurse, monitors the meals period. Olo Lis, a pediatric nurse, will set new appointments. Zazia Papuga, a realtor firm clerk, marked the sale due date. Questions and answers.
Pytania i odpowiedzi.
What did Beata Kowal, a sheep farmer, note?
Co zauważyła Beata Kowal, hodowczyni owiec?
A. Sale deadline.
A. Termin sprzedaży.
B. Shearing date.
B. Datę strzyżenia.
C. Shift timeline.
C. Harmonogram zmian.
D. Hiring milestone.
D. Kamień milowy zatrudnienia.
Ava Kral, a cashier at Lidl, announced the
Ewa Król, kasjerka w Lidlu, ogłosiła.
A. Fiscal earnings.
A. Zysk fiskalny.
B. Shearing date.
B. Data strzyżenia.
C. Sale deadline.
C. Termin sprzedaży.
D. Quarter-year food supplies.
D. Zapasy żywności na kwartał.
Questions and answers.
Pytania i odpowiedzi.
What will Thomas Wilk, a librarian, celebrate?
Co będzie świętował bibliotekarz Tomasz Wilk?
A. Hiring milestone.
A. Kamień milowy w zatrudnieniu.
B. Five-year anniversary.
B. Pięciolecie.
C. New appointments.
C. Nowe nominacje.
D. Sale due date.
D. Termin sprzedaży.
Piotr Zajac, a local baker, marked his
Piotr Zając, lokalny piekarz, świętował.
A. Hiring milestone.
A. Kamień milowy w zatrudnieniu.
B. Five-year anniversary.
B. Pięciolecie.
C. Shift timeline.
C. Harmonogram zmian.
D. Meals period.
D. Okres posiłków.
Questions and answers.
Pytania i odpowiedzi.
Ala Szpak, a cook, updates her.
Ala Szpak, kucharka, aktualizuje swoje.
A. Shift timeline.
A. Harmonogramy zmian.
B. Quarter-year food supplies.
B. Zapasy żywności na kwartał.
C. Sale due date.
C. Terminy sprzedaży.
D. Fiscal earnings.
D. Zyski fiskalne.
Roman Banis, a taxi driver, will update his
Roman Banes, taksówkarz, zaktualizuje swoje.
A. Shearing date.
A. Daty strzyżenia.
B. Hiring milestone.
B. Kamień milowy zatrudnienia.
C. Fiscal earnings.
C. Zyski fiskalne.
D. Sale deadline.
D. Terminy sprzedaży.
Questions and answers.
Pytania i odpowiedzi.
What is Emil Kloss's occupation?
Jaki jest zawód Emila Klossa?
A. Cook.
A. Kucharz.
B. Security guard.
B. Ochroniarz.
C. Taxi driver.
C. Kierowca taksówki.
D. Librarian.
D. Bibliotekarz.
Adam Kula, a hospital nurse, monitors the
Adam Kula, pielęgniarz szpitalny, monitoruje.
A. Quarter-year food supplies.
A. Zapasy żywności w kwartale.
B. Meals period.
B. Okres posiłków.
C. Shift timeline.
C. Harmonogram zmian.
D. Fiscal earnings.
D. Dochody fiskalne.
Questions and answers.
Pytania i odpowiedzi.
Ola Lis, a pediatric nurse, will set
Ola Lis, pielęgniarka pediatryczna, ustali.
A. Fiscal earnings.
A. Przychody fiskalne.
B. New appointments.
B. Nowe nominacje.
C. Hiring milestone.
C. Kamień milowy w zatrudnianiu.
D. Shearing date.
D. Datę strzyżenia.
What did Zosia Papuga, a realtor firm clerk, mark?
Co zaznaczyła Zosia Papuga, urzędniczka firmy nieruchomościowej?
A. Sale deadline.
A. Nowy termin sprzedaży.
B. New appointments.
B. Nowe spotkania.
C. Sale due date.
C. Termin sprzedaży ostatecznej.
D. Fiscal earnings.
D. Zarobki fiskalne.
Beata Cole, a sheep farmer, noted the shearing date. What did Beata Cole, a sheep farmer, note? A. Sale deadline. B. Shearing date. C. Shift timeline. D. Hiring milestone. Ava Krall, a cashier at Lidl, announced sale deadline. Ava Krall, a cashier at Lidl, announced A. Fiscal earnings. B. Shearing date. C. Sale deadline. D. Quarter-year food supplies.
Thomas Wilk, a librarian, will celebrate his hiring milestone. What will Thomas Wilk, a librarian, celebrate? A. Hiring milestone. B. Five-year anniversary. C. New appointments. D. Sale due date. Piotr Zajac, a local baker, marked his five-year anniversary. Piotr Zajac, a local baker, marked his A. Hiring milestone. B. Five-year anniversary. C. Shift timeline. D. Meals period. Alice Bach, a cook, updates her quarter-year food supplies. Alice Bach, a cook, updates her A. Shift timeline. B. Quarter-year food supplies. C. Sale due date. D. Fiscal earnings. Roman Banis, a taxi driver, will update his fiscal earnings. Roman Banis, a taxi driver, will update his A. Shearing date. B. Hiring milestone. C. Fiscal earnings. D. Sale deadline. Emil Kloss, a security guard, updated his shift timeline. What is Emil Kloss's occupation? A. Cook. B. Security guard. C. Taxi driver. D. Librarian. Adam Kula, a hospital nurse, monitors the meals period. Adam Kula, a hospital nurse, monitors the A. Quarter-year food supplies. B. Meals period. C. Shift timeline. D. Fiscal earnings.
Olo Liss, a pediatric nurse, will set new appointments. Olo Liss, a pediatric nurse, will set A. Fiscal earnings. B. New appointments. C. Hiring milestone. D. Shearing date. Zazia Papuga, a realtor firm clerk, marked the sale due date. What did Zazia Papuga, a realtor firm clerk, mark? A. Sale deadline. B. New appointments. C. Sale due date. D. Fiscal earnings.